Kamiś, po całym dniu oglądania skoków rowerowych w internecie, był pełen zapału. To nie może być takie trudne, myślał, przekonany, że może sam spróbować. Kiedy tylko spotkał się z Borysem na szkolnym boisku, postanowił zademonstrować swoje nowo odkryte umiejętności. Borys, patrz na to! Krzyknął pewny siebie Kamiś, siadając na swój stary rower. Borys, obserwując to wszystko, przewrócił oczami, ale postanowił dać Kamisiowi szansę. Kamiś rozpędził się, naciskając pedały z całej siły i kiedy poczuł, że osiągnął odpowiednią prędkość, postanowił zrobić najbardziej imponujący numer. Wstał na pedały, a potem postawił stopy na kierownicy. Zawołał triumfalnie: oj, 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 baka, nawiązując do jakiejś dziwnej frazy z internetu. I wtedy stało się. Niespodziewanie podłoże okazało się śliskie. Rowery wpadły w poślizg, a Kamiś runął na ziemię z impetem. Borys wybuchnął śmiechem, ale zamiast pomóc, zaczął szczekać i naśladować porażkę. Łamp, łamp. Kamiś, leżący na ziemi, próbował zrozumieć, co się właściwie stało. Bolało go wszystko, ale w typowy dla siebie sposób rzucił: Chłopie, stwardniał mi dziad. Żartując z bólu w nodze po upadku. Borys, widząc, że Kamiś naprawdę cierpi, podszedł bliżej i klęknął obok niego. No dobra, już, już, zaraz ci pomogę, powiedział, po czym zaczął masować miejsce, gdzie Kamiś narzekał na stwardniałego data. Oczywiście, masaż szybko przerodził się w kolejną salwę śmiechu.